Głównym celem kampanii Miłość to nie przemoc jest szerzenie świadomości na temat niefizycznych objawów przemocy w związkach intymnych. Projektant Yves Saint Laurent od zawsze walczył o wolność i niezależność kobiet. Dzisiaj. Kontynuujemy dziedzictwo marki. Naszym głównym celem jest edukowanie, ale również danie narzędzi naszemu strategicznemu partnerowi Sekset.pl do niesienia realnej pomocy tym ofiarom. Bardzo długo szukaliśmy odpowiedniego NGO'sa i Sekset był partnerem, który tak naprawdę odpowiadał na zapotrzebowanie zarówno po części merytorycznej, ale też w sposobie komunikacji i angażowania społecznego. Lokalną ambasadorką kampanii została również nasza lokalna ambasadorka makijażu Daria Zawiałow. Jeśli chodzi o plany rozwoju kampanii w Polsce, zaczynamy naszą kampanię digitalową, ogólnokrajową kampanię outdoorową. Będziemy obecni w projekcie Top Model razem z Sexed w partnerstwie w zadaniu specjalnym w domu modelek. Będziemy obecni na kanapie Dzień Dobry TVN w medium ogólnokrajowym, w którym również razem z ekspertami opowiemy o naszym projekcie. I też szykuje się bardzo dużo szkoleń we współpracy z Sekset. Fundacja Sekset.pl już od dwóch lat prowadzi przemocową linię pomocy, ale to tak naprawdę taki parasol dla wszystkich działań, których edukujemy. Prowadzimy warsztaty, tworzymy posty, spotkania i dbamy o to, żeby przede wszystkim dawać nam narzędzia do nazywania form przemocy. Działamy z naszą linią pomocową przez 6 dni w tygodniu, od poniedziałku do soboty. Nasz numer to 720-720-020. Możecie pisać też do nas na Instagram. I przez inne kanały social mediowe, ale zajrzyjcie także na stronę Miłość to nie przemoc, na której dowiecie się, jakie formy przemocy niefizycznej w związkach są najpopularniejsze i jak rozpoznać ich symptomy.